Wszyscy na pewno pamiętają ten pojemnik z tym mięskiem, który w czasie robienia kiełbasy stał tutaj. Ale już jest, był w garażu, było chłodno, odstał się prawie dwa tygodnie, także jest gotowy do wędzenia. Dzisiaj ja tylko to ponadziewam, znaczy ponakładam w siateczki, co trzeba, bo tu mamy boczek, polędwiczki i schabowe. Także ponadziewam to w siateczki, później pod koniec pokażę, nie będę was nudził przecież tym, nie? I jak to na ostatnią porcję, jak się robi ten. I ja to powieszę, żeby obciekało to do jutra. Jutro do wędzarni obsuszę i będziemy wędzić. Ach, nie macie pojęcia, co to będzie. Aha, jeszcze o zalewie chciałem powiedzieć. Zalewę różnie robią. Ja robię zalewę trzydziestoprocentową. Znaczy trzydzieści gram soli, dodaję czterdzieści, ja tylko daję trzydzieści gram soli, troszkę mniejszą. Nie lubię za bardzo słonego, bo wiecie, sól niedobrze wpływa. No. I to jest, ja uważam, wystarczająco. Dosolić zawsze można, jeśli ktoś potrzebuje. I teraz przyprawy. Przyprawy, ja mam takie mieszane przyprawy, bym musiał długo szukać, żeby je znaleźć. Na pewno są, wiecie, za dużo przypraw jest. Ale to są, to są mieszane przyprawy, i które, okej, co ja robię, to ja te przyprawy gotuję. Można użyć ten list, list laurowy, czy ten babkowy, ziele angielskie, kolendrę, coś tam więcej. I to zagotować tak jak ja to gotuję. Plus jeszcze, wiecie, w tej przyprawie jest kora dębowa. I ona też daje dobry smak. Jak ja to zagotuję, to odstawiam, aż wystygnie i tylko przecedzam, ja tylko ten sam roztwór wlewam. Czyli tutaj nie mamy żadnych listków, nie mamy nic. Potem wiecie, nie trzeba robić. No. I także jest, jest normalnie smakowo bardzo dobre, bo ten smak, jak pogotujecie parę minut te przyprawy, po one postoją, ostygną, wlejecie, to jest taki aromat, tak jakbyście wodę z grzybków wlewali. O, też pachnie wszystko, nie? Także okej, nie będę wam zawracał głowy. Yy, ja to zacznę nadziewać, yy, znaczy nadziewać, naciągać, w siatki wkładać, a za chwilę pokażę wam końcówkę. Wiecie, znalazłem tą przyprawę. To jest taka. Ja później zrobię zdjęcie, zbliżenie, rozsypię na papierze, co tam jest, ale tam widzicie, tam jest wszystko, co jest. I zrobię zbliżenie i będziemy widzieć, będziecie widzieć, co to jest. No, ja tam wiem, że jest dobre i tyle. Bo próbuję to, nawet to używam do ryb w occie, jak robię smażone ryby w occie, do wszystkiego właściwie, jeśli coś, jakiekolwiek robię zalewy, używam tej przyprawy.
Tak jak widzimy, tu jest wszystko. Jest nawet cynamon, yy, ziele angielskie, grobka muszkatowa, tam, tam, yy, no wiecie, biały pieprz, oczywiście ja jestem zadowolony, jest biały pieprz, nie? Tam kawałek widzimy kory dębowej i cynamon jest też, tu jest cynamon, yy, tam chyba kora dębowa następna. No jest wszystko w tym, tak jak widzicie, jest, jest tak mieszanka dobra, że nadaje się do wszystkiego. No i tak jak wam mówiłem, już jest część nadziane, polędwiczki, schabik tego, yy, boczuszek, który wam pokażę, w jaki sposób go robię, bo robię normalnie płaskie będą do wieszania, płaskie, ale również yy, tu jest jeden zrobiony, okrąglutki. I tak go kroić na kanapeczki to mua. I teraz tak, ja mówiłem, mam nadziewarkę, którą zrobiłem sam. Yy, troszkę tak mówiłem, mam, cia-, mam ciasną siatkę, czternastkę, to dobra jest, bo i nawlekam ją na tą moją nadziewarkę. Proszę bardzo, tak, nie do końca, widzicie, tak, żeby tutaj zostało. To można, może sobie każdy zrobić z, z jakiejś rury tego plastikowej coś i tego. I zobaczcie teraz jak. I teraz biorę ten kawałek schabu, co mam zaprawiony. Wkładamy normalnie tu, troszkę potrząsnąć, cyk, cyk, cyk i zobaczcie, jak pięknie. I pięknie nawleczone. Gdzie nie musicie kupywać jakichś tam drogich yy, do urządzeń do nadziewania. Można zrobić w domu. Jesteśmy w programie Zrób to sam, więc robimy sami wszystko. Jeśli ktoś ma jakieś inne rozwiązania, bardzo miło bym widział to na moim kanale. Proszę bardzo, proszę, proszę mi tam napisać, nie? Teraz drugą rzecz, co wam pokażę, jak co robię z boczkiem. Ładny kawałek boczku, patrzcie jaki. Można uwędzić cały? Można, ale co ja zrobię? Złożę go w pół, tak jak tamten, co był przedtem, i od razu taki będzie na kanapeczkę taką małą. Cyk. Tu go pociągnę, od razu tu musimy tylko patrzeć, żeby nam ładnie się złożył. Jak już nam się złożył ładnie, ciągniemy. Widać, widać chyba wszystko, nie? Ciągniemy do dołu, do dołu, do dołu, do dołu. Proszę bardzo. I jest cały. Tu się nie zmieścił, to go tu wciśniemy. O. I proszę, jaki piękny kawałek jest. I to jak uwędzimy, nie macie pojęcia, jakie będzie smakowało. To co jeszcze? Jak jeszcze mam kawałek polędwiczki. Polędwiczka to jest bardzo łatwo. Znowuż nawlekamy.
Jeszcze głębiej, jeszcze głębiej. Jest. Tak. Proszę. Polędwiczka ładna. Wrócimy z grubszą częścią do dołu. I znowu styk. Pociągamy, pociągamy, pociągamy. Proszę, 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 proszę. Proszę bardzo. I już jest gotowa. Polędwiczka już jest do wędzenia gotowa. Jeszcze mam jedną, jeszcze kawałek jednego boczku mam, który też chcę zrobić tak zwany, ja nazywam kanapkowy. Bo to jest okrągły się robi, ładnie i na kanapki. A te płaskie to będą do jajecznicy, czy jak się barszczyk będzie gotowało, czy żurek potem okrasić boczkiem wędzonym, to jest na to jak znalazł. Tu mam jeszcze jeden, to jest ładny, chudziutki kawałek, widzicie jak tego. Ciężko dostać taki boczek, ale ja to, jak to mówię wam, jestem jak myśliwy. Poluję w sklepie. Do każdego sklepu, gdzie tylko zajdę, to żonka już wie, gdzie mnie może znaleźć. Na wydziale mięsnym. Tam zawsze jestem. I szukam ładnego mięska, jak to na przykład, i po dobrej cenie. Bo to się opłaci. I to było na tyle. Jutro będziemy to suszyć w wędzarni. Dzisiaj obcieknie przez całą noc. Suszyć w wędzarni i będziemy wędzić. A w międzyczasie, jak mówiłem wam, żeberka są w piekarniku. Także żeberka się pieką. Jeszcze mamy około godziny. Yy, Wedże są w lodówce, te ziemniaczki te krojone, zaprawione, także one tam też dochodzą w zaprawie. I co więcej, no na razie to było na tyle i połączymy się za chwilę, jak upieczemy żeberka. Już mięsko jest w wędzarni, będziemy teraz suszyć jeszcze około godzinki. Ono i tak się suszyło całą noc, ale jeszcze troszkę podsuszymy i później zaczniemy wędzenie. Wędzarnia pracuje całą parą. Proszę, jak ładnie. U, no ładne kolorki się robią. No.
Niech troszkę jeszcze po, posiedzi. No i doczekaliśmy się. Wszystko już uwędzone, proszę. Piękne kolorki. Tu są schabowy, tu jest też schabowy, boczuszki ładne, wszystko w siateczkach były. I polędwiczki, a proszę, jakie piękne. Proszę, jakie w środeczku. Aż nie mogłem się oprzeć, tą jedną musiałem przeciąć i zjadłem, powiem wam. <laughs> Tak smakowała. No także, jeśli podoba się kanał, proszę o paluszka w górę i subscribe. Ok? I do zobaczenia w następnym odcinku z czymś nowym.